Witam ponownie. Poprzednio y, zjadłem y, kiszonego śledzia, przysmak szwedzki. Y, trochę zrobiłem to niefachowo, bo on był zakiszony w całości, a ja zjadłem y, z wnętrznościami. Dzisiaj kolejny y, specjał y, chiński tym razem, czyli stuletnie kacze jajo. Tak naprawdę ma około stu dni. O przygotowywaniu tego specjału nie będę mówił, tylko przejdę od razu do rzeczy. No nic, ze skorupką się na pewno tego nie je. Pierwsze wrażenia zapachowe, jak powąchałem, samo no, trochę z bukiem wali. Trzeba tu przyznać. <clears throat> Mają niektórzy specyficzny smak, ale lubię takie wynalazki. No więc dobrze. Powoli obieramy. O, jakie fajne. Obieramy i obieramy. Jak ktoś nie chce patrzeć, jak obieram stuletnie jajo, to może sobie przewinąć. Ale zaraz może się to uda fajnie pokazać, jak wygląda to białko. Jest dość interesujące. W konsystencji taki jest jak, jak galaretka taka dobrze ścięta. O, tu trochę nawet żółtka wylazło. Mniej więcej wygląda to tak. Brązowiutkie. Zapach teraz to już nie taki jak z buk czy coś takiego mocno zgniłego, tylko pachnie trochę ziemią taką. Nic dziwnego, bo w przygotowywaniu ważną rolę pełni glina. No nic. <clears throat> Mamy oczywiście nóż i widelec. Czy widelec i nóż. Ok. No więc dobrze. Rozetniemy je sobie na pół. A jakie mięciutkie. Dobra. W środku to żółtko jest trochę takie płynnawe. Mam nadzieję, że to będzie widać. O, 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 dziób, dziób. Też wygląda. Zapachu nie ma jakiegoś specjalnego. Wygląda jak wygląda. Nie wiem, czy to można z majonezem jeść, ze szczypiorkiem, może to taki specjał wielkanocny. Tak więc cyk Walenty na bok sentymenty.
I po co, po co to trzymać sto dni, jak w zasadzie smak ma jak zwykłe gotowane na twardo jajko, z wyjątkiem białka, które tak jak wygląda jak galaretka, tak, tak samo ma, taką samą ma konsystencję podczas przeżuwania. Takie ma co prawda jakiś swój <clears throat> specyficzny posmak, natomiast polecam jako ciekawostkę. Można by to doprawić. Zwykle, zwykle to się podaje jako zimna przekąska z sosem sojowym z odrobiną octu, ale szczerze mówiąc nie chciało mi się bebrać już. Zresztą po prostu by prawdopodobnie smakowało właśnie tym sosem sojowym. Dziękuję i do zobaczenia.
Uuu, Glaube.